Ja nawet nie mogę oglądać wiadomości ani we wszystkich telewizjach komercyjnych, ani w telewizji publicznej, bo każdy, kto widzi te bomby spadające na ukraińskie miasta, cierpienie dzieci, cierpienie milionów Ukraińców, no po prostu łamie się serce.
Dobrze, to co zrobić, panie pośle?
Jedna, jedna rzecz jest taka, oczywiście ta narodowa polska mobilizacja jest czymś absolutnie fantastycznym i to, że każdy w zasadzie dzisiaj Polak pomaga Ukraińcom, narodowi ukraińskiego jest czymś naprawdę fenomenalnym. Moim zdaniem narodowa mobilizacja powinna trwać i powinna być budowana rzeczywiście na prawdzie, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że nie byłoby tej wojny, gdyby Europa słuchała świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Przyniosłem książkę o Lechu Kaczyńskim, bo Lech Kaczyński wspierał akces Ukrainy do NATO w dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym roku, gdyby taka decyzja została podjęta, gdyby Niemcy i Francja nie zablokowały tego akcesu. Dzisiaj po prostu tej wojny by nie było. I dzisiaj to, co trzeba zrobić, to bezwzględnie wspierać członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej. Siedem dni temu dokładnie Unia Europejska, ta prowadzona przez Niemcy, całkowicie zbankrutowała. Siedem dni temu było bardzo dobre, ważne wystąpienie Olafa Scholza, który zapowiedział...
Znaczy chwilę, zbankrutowała, czy, czy właśnie zdała egzamin, panie pośle?
Zba- no nie, to znaczy nie, no właśnie, po trzech dniach dzięki, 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 tak,
Bo znaczy państwo, i, i, ja tylko krótko poinformuję, Unia po raz pierwszy w swojej historii będzie finansować zakupy broni, w tym przypadku oczywiście dla Ukrainy.
tak, tak.
Wprowadziła daleko idące sankcje, drastyczne sankcje, jakich jeszcze w historii Unii nie było na, na ukraińskich oligarchów, polityków, na majątki y, wielu Ukraińców. Jest zakaz lotu do Unii Europejskiej dla y, rosyjskich samolotów, więc chyba zdał
Mogę?
I teraz, jeżeli, jeżeli mogę, ale jeżeli mogę, to i architektem tej naszej ofensywy, polskiej ofensywy dyplomatycznej jest pan wicepremier Jarosław Kaczyński i to premier Kaczyński przewidział również to.
egzamin. Teraz pan poseł Czarzasty. Ja miałem wrażenie, że przez tydzień go nie było, panie pośle.
To jest tak, że to właśnie premier Jarosław Kaczyński przewidział również to, że trzeba wzmacniać polską armię. Mamy ustawę o obronie ojczyzny i bardzo ważna rzecz.
O ustawie nie będziemy rozmawiać. Możemy się zastanowić, jak pomóc Ukraińcom najpierw?
My dzisiaj, ostatnia, no to najważniejszą jest kwestia to, że na szczęście Unia Europejska się zmienia. Ma być deputinizacja całej Unii Europejskiej. Wszyscy, którzy wspierali Putina, muszą odejść. I to, co się zrobiło y, dzięki Olafowi Scholzowi, zachęcam wszystkich do tego, aby tą drogą y, iść, jest wielką szansą na to, że Unia Europejska zostanie uratowana, bo była skompromitowana swoją, swoją niemocą.
Dobrze, pan, panie pośle, pan jak zwykle Unii, ja, mi, mi chodziło o Ukrainę, będziemy rozmawiać jeszcze o Unii, o deputinizacji.
Ale to jest najistotniejsze.
Pan Włodzimierz Czarzasty, rozumiem, będzie bronił niemieckiej socjaldemokracji.
Tylko, je, tylko jedno, ty, ty, tylko jedno słowo, tylko jedno słowo.
Karol Karski.
E, akurat miarą skuteczności polityka nie jest częstotliwość pokazywania się w mediach i pan premier Jarosław Kaczyński ostatnio e, bardzo, bardzo wiele pracuje. E, Przez ostatnie dni może spał po godzinę na dobę.
To jest prawda, to jest prawda.
Ja mam wrażenie, że pan prezydent raczej y, się intensywnie zajmuje, ale rozumiem, dobrze, to jest mniej ważne.
Okazało się, że ta, nie, nie atakując nikogo, znienawidzona Unia Europejska i NATO okazały się potrzebne, bo w sumie zadziałały i dobrze, i dobrze, że zadziałały.
Dzięki Polsce.
To, to dzięki wszystkim generalnie mądrym ludziom zadziałały, tak? Bo jakby ich nie było,
No dzięki Polsce.
Dzięki Polsce.
to byśmy, to byśmy, to,
Dzięki Polsce.
No, panowie, no
Panowie, no ale, ale, po, ale po co, po co, po co te historie?
dzięki Ameryce też, prawda?
Mam, mam, mam mówić, że dzięki Kwaśniewskiemu, który w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku podpisał umowę z NATO, no mi, miejcie dystans do tego wszystkiego, bo, bo tak, bo
No ale nie krępuj się, bo to też prawda.
Zacznę od kolegów. Dwa słowa do kolegów. Słuchajcie, ja was bardzo lubię, ale nie wytracajcie tego czasu. Tam ludzie czekają kilka dni. Wy przychodzicie tutaj na samochwałki i opowiadacie o sobie. Naprawdę, to jest żenujące w tym momencie. Mówię tu wam szczerze od serca. Tak, Janusz, mówię do ciebie.
Paweł, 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 Paweł,
Przestań chwalić siebie, tylko weź się do roboty.
Panie pośle, chwileczkę, pan,
Paweł, Paweł,
Nie,
pan poseł
nie,
stary, daj
Kowal, zaraz pan odpowie.
nie.
teraz mi mówić, ja ci nie przerwałem.
Pan poseł odpowie.
I do Karola też mam taki apel.
Zaraz się.
Karol, jesteś w Parlamencie Europejskim, mówisz po angielsku, gadasz, weź gadaj z tymi zachodniakami, żeby ich cisnąć, a nie przychodzisz do...
Ale to nawet nie są samochwałki.
Poczekajcie, dajcie powiedzieć.
To są, to jest
Pan poseł Paweł Kowal.
Wy przychodzicie i się chwalicie, to jest żenujące.
wychwalanie. Tak.
My was pochwalimy, jak zrobicie coś dobrego, przyjdzie na to czas. A teraz trzeba pomagać ludziom i każdą minutę wykorzystać do mobilizacji. Tak, patrzysz mi w oczy, bo widzisz, że jestem oburzony twoją postawą.
Zaraz ci odpowiem, zaraz ci odpowiem. Nie, jestem
Jestem oburzony.
Panowie, drodzy Państwo, ale mam prośbę, ale mam,
oburzony, jestem oburzony twoją
Przestań
drodzy
hipokryzją, ale
się, przestań się
Państwo, panie pośle,
za chwileczkę, nie.
chwalić.
panie pośle, ale dobrze,
Nie, teraz ja mówię, panowie.
Za chwileczkę.
rozumiem, ale może pan...
Przestań sam siebie chwalić, tylko weź się do roboty.
Pójdźmy dalej, dobrze? Możemy?
Ale
On się nie
Już
Yy,
chwali, on się
mogę, przepraszam, ale
tyle.
oczyściliśmy, dobrze, chwileczkę.
mobilizuje.
A teraz co trzeba...
Drodzy Państwo, możemy się nie kłócić w
jeżeli,
A teraz...
tej sytuacji.
nie, nie, ale nie, ja się nie
Panie
Tam
kłócę, ale mogę.
pośle, zaraz pan odniesie się.
ludzie, tam ludzie giną, a ty chodzisz po radiach i opowiadasz, jaki twój premier jest dobry.
Panie pośle, do, bo...
Słuchaj, przepraszam cię uprzejmie.
Premier dobrze robi i jak trzeba będzie, go pochwalą.
Nie sztuką jest zakładać koszulkę, nie sztuką jest zakładać koszulkę i pisać w
Drodzy Państwo, a możemy się nie kłócić o książki i
Wystarczy.
social media.
Widzę, że się zawstydziłeś, to
koszulki?
Gdzie byłeś przez ostatnie
dobrze.
Panie pośle,
dziesięć lat? Gdzie byłeś przez
Ty dobrze
chwilę.
ostatnie dziesięć lat?
wiesz, gdzie byłem.
Gdzie byłeś przez ostatnie?
Panowie, panowie,
Nic nie robiłeś po prostu w tej sprawie.
Naprawdę?
ale to jest bezcelowe, to nas nie posuwa do przodu.
To daj mi na piśmie, że nic nie robiłem.
Drodzy Państwo, pan Paweł Kowal, pan, pan, drodzy Państwo, ja
To zaraz odpowiem.
Nie no, panowie, polski polityk przychodzi do radia i opowiada, jaki jest dobry.
mam apel. Panie, panie pośle, mam apel.
No kurczę.
Mam apel. Od tego ja jestem, jeśli pan pozwoli, od tego ja jestem, żeby te wycieczki krajowe,
Nawet nie on.
To nie są żadne wycieczki.
jeśli pan pozwoli, jeśli pojawiają się...
Jesteś w partii, która chciała zapraszać
Panie pośle, czy może pan chwileczkę...
Ludzie już usłyszeli.
Drodzy Państwo, panowie,
Rosję do NATO.
Już ludzie usłyszeli.
jeśli, czy możemy uspokoić nas?
Olaf Scholz od siedmiu dni przeprowadza demerkalizację niemieckiej polityki. Wszystkie media niemieckie dzisiaj zadają sobie pytanie, kto pozwolił na to, że Putin jest taki silny, kto pozwolił finansować Putina. Ja rozumiem nerwowość Pawła Kowala, który dziesięć lat temu stał po dobrej stronie przy świętej pamięci Lecha Kaczy- Lechu Kaczyńskiego, ale czy ja mogę
Panie pośle, ale bez wycieczek
No nie, no
dokończyć? Ale, ale
osobistych, no naprawdę,
naprawdę.
czy ja mogę powiedzieć?
no.
Przepraszam, to ja mogę powiedzieć?
Tak może pan, ale ludzie
Powiedz, co możemy wspólnie zrobić,
Proszę, ale proszę.
tam giną, no
Nie
człowieku, no.
naprawdę, no.
sztuką, nie sztuką jest dzisiaj, ale, ale możesz chwilę posłuchać, nie sztuką jest zakładać dzisiaj koszulkę, nie sztuką dzisiaj jest pisać tweety.
Ty tylko o sobie mówisz i atakujesz w Polsce, no.
Pytanie, gdzie byłeś przez ostatnie dziesięć lat?
Wie pan co?
Kiedy walczyliśmy o to, żeby nie było rosyjskiego gazu, kiedy walczyliśmy przeciwko progazpromowskiej polityce Green Dealu,
I dlatego sprowadzacie
Człowieku,
kiedy, bra- kiedy, kiedy,
coraz więcej i
ty mnie dzisiaj nie
kiedy
gazu, i węgla,
sprowokujesz, ja nic
broniliśmy
i
ci...
polskiego
ropy.
Powiedz, co trzeba
węgla,
Panie pośle, dobrze,
zrobić, żeby walczyć z
to, ale, no to
dobrze,
Putinem, no.
jeżeli mogę, ale czy ja mogę dokończyć?
panie pośle, dobrze. Jeśli pan bardzo chce, jeśli pan bardzo chce, to ja jestem gotowy na dyskusję o polityce polskiej w kontekście y, Ukrainy, ale na razie to nie jest chyba miejsce, wydaje mi się, prawda?
Czy ja mogę dokończyć? Jeżeli mogę, jeżeli mogę dokończyć. Nie, no tylko... Dobrze, nie, ale właśnie to jest miejsce. To jest miejsce, bo dzisiaj Olaf Scholz nie prosi Angeli Merkel o to, żeby pomagała i była ekspertem od Władimira Putina, bo Angela Merkel całkowicie zbankrutowała. Tak samo zbankrutował Donald Tusk.
Chłopie, twoim przeciwnikiem jest Putin, a nie Angela Merkel, której nie ma na urzędzie.
Stary, spójrz sobie w, spójrz sobie w lustro i zastanów się, jak może dzisiaj stać przy Tusku, dzięki któremu robił Putin w Polsce
Zastanów się chwilę, co ty mówisz w ogóle.
Panie pośle, dobrze, ale drodzy dro, pan poseł, jeśli pan, jeśli pan pozwoli, panie pośle, panie pośle, panie pośle, Panie pośle,
miliardy euro zarabiał i finansował te bomby, które spadają na twoich przyjaciół. Kto umarzał Gazpromowi miliard złotych długu? Tusk.
Kto pozwolił przesyłać gaz za darmo przez terytorium Polski?
panie pośle, ale chwileczkę. Panie pośle, panie pośle, panie pośle.
Tusk. Jak możesz? Jesteś po prostu cynicznym hipokrytą, bo dla stanowiska...
A, ale chwileczkę, panie pośle.
Co ci obiecał Tusk, że takie rzeczy mówisz teraz?
Pan, pan, ni- niestety, drodzy państwo, polska polityka, panie pośle!
Stary, Ale ci jak możesz przy Tusku?
Po tej stronie sceny
Polska polityka, jak państwo,
Po prostu wstyd.
politycznej to tak nie działa.
panie pośle, polska polityka, polska polityka
Popatrz, tu byłeś, tu byłeś.
Ty mnie do niczego nie...
wygrała.
I dzięki Bogu, że nie jest.
Patrz się na tą książkę i się wstydź, człowieku.
Panie pośle, czy pan nie widzi, czy Tusk dopuścił się agresji?
Wstydź się przy Tusku.
Znaczy, to, je, je, jeśli państwo pozwolą, no kilka wyjaśnień, bo pan poseł jak zwykle, jak usłyszy,
No Tusk finansował Putina. Czy nie finansował, czy nie finansował?
Jak pan może?
No jak nie?
jeśli pan po...
Jak pan może?
A kto, a kto umorzył Gazpromowi miliard złotych w dwa tysiące dziesiątym roku?
Panie pośle, ale wie pan co, mówi, to teraz
Panie
Kto
ja powiem wprost.
redaktorze, prosimy
likwidował polskie
Chwileczkę,
o to, o
jednostki wojskowe?
panie pośle, ale pozwoli mi pan wyjaśnić uważam, bo pan poseł Kowalski jak y, zawsze musi mówić o Tusku.
wyproszenie pana Janusza Kowalskiego z tego programu.
Po pierwsze, jeśli pan pozwoli,
Ja zostałem zaatakowany, więc odpowiedziałem.
Może zdjęcie z Tuskiem odszukamy pańskie.
jeśli pan pozwoli, parę rzeczy muszę wyjaśnić. Gazociągi z Rosji przez Polskę na zachód powstały jeszcze w czasach P R L-u. To po pierwsze. Po drugie, to Tusk procesował się z Gazpromem o ceny gazu. A panie pośle, od dwa tysiące czternastego roku pan kłamie.
Absolutnie niech pan nie mówi kłamstwo. Ale, ale pan kłamie.
Pan kłamie. Nie, przepraszam bardzo.
Niech pan nie kłamie.
Pan kłamie. Panie pośle, panie pośle, bo pan nawet proszę z audycji.
Pozew został złożony w dwa tysiące szesnastym roku. Ale dlaczego pan kłamie?
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, nie, panie pośle, kłamie, pan kłamie.
W dwa tysiące szesnastym ja składałem ten pozew do, do sądu arbitrażowego. Dlaczego pan kłamie? Nie, ja...
Wyproszę pana z audycji, bo nie jest pan w stanie, nie jest pan w stanie swoich fobii przezwyciężyć.
Przepraszam, w dwa tysiące szesnastym w lutym został złożony. Ale co pan mówi?
Jeśli pan pozwoli, mogę porozmawiać o Ukrainie?
Ale co pan mówi? My składaliśmy.
Ludzie tam giną. Pan tego nie widzi?
No to dlaczego pan kłamie? Dlaczego pan mówi, że Tusk składał?
Pan kłamie. Panie proszę, bardzo bym prosił, żeby pan opuścił audycję.
Dlaczego pan mówi, że Tusk, jak to się nazywa, składał?
Pa, bardzo bym prosił, żeby pan opuścił audycję.
Bo co, bo prawda pana nie boli?
Ale bardzo bym prosił, żeby pan opuścił audycję, bo nie da się z panem porozmawiać.
Nie, bo pan kłamie, no.
Broni pan Tuska, który po prostu robił deale po prostu z Putinem.
Nie, nie, panie pośle, proszę opuścić audycję.
Skandal po prostu. Cały Onet.
Dziękuję bardzo. Niestety pan poseł nie jest w stanie porozmawiać o sytuacji na Ukrainie, bo pan poseł wszędzie widzi Tuska, a nie Putina.
Skandal. Bo pan kłamie.
Żegnam pana, panie pośle.
Kłamiecie i bronicie po prostu Tuska.
Żegnam pana, panie pośle. Niestety to był błąd, zaproszenie pana posła Kowalskiego, za co państwa serdecznie przepraszam.
Sojusznika Putina.